Mhm.
Ostatnie 15 sekund. Mamy ich, mamy ich.
Uda dobrze. Mhm.
Będzie skok, będzie skok.
Brzuch, pamiętamy o brzuchu. 7, 6. Dawaj. Do końca jest! 1. I udało się.
Jak tam pacjentka?
Bardzo dobrze, bo sama wyciągnęła rękę do przybicia piątki. Zazwyczaj ja wyciągam, a tutaj podopieczni ledwo stoją na nogach, więc jest bardzo dobrze.
Powiem wam tak, to jest 12 minut dzisiaj, trening próbny. Karina mówi, że jak przyjdzie następnym razem, to już będzie 20 minut.
Tak. I już zostanie 20 minut.
To jest po prostu coś niesamowitego.
Ale z każdym treningiem będzie Ci coraz łatwiej, będziesz wiedziała, czego się spodziewać po prostu.
Jestem zmęczona. Łatwiej. Jutro rano na czczo się ważę, powiem wam, ile ważę i zobaczymy za 3 miesiące.
Ja już widzę, że schudłaś.
Bardzo.
No, szczególnie tutaj na stopach.
Bo to tak najbardziej, chociaż ja myślę, że już po miesiącu będzie dobry efekt widać.
Myślę, że tak i jeden efekt mamy natychmiastowy. To jest uczucie naprawdę zmęczenia, jak po solidnym treningu na siłowni i myślę, że zadowolenia. Może jeszcze teraz nie czujesz, ale jak już się przebierzesz, ochłoniesz, to na pewno będziesz miała skok endorfin i będziesz czuła, że zrobiłaś pracę jakąś.
Bardzo. Dla mnie najlepsze to jest to, że te właśnie mięśnie głębokie tutaj pracują, co czuć.
Tak, czuć. Mhm.
Bardzo dziękuję.
Cieszę się.
Teraz Arkadiusz. <laughs> Zaraz ciebie będę nagrywać. A jak się cieszy Kalinka. Dobra, to co, rozbieramy mnie?
Super. Tak, i ja zdejmuję kabelki.
Spadochron.
Tak.
I zaraz Arkadiusz się...
Robimy rozbieranie, więc teraz będziemy pokazywać rozbieranie.
I tutaj też pamiętajcie, że zawsze każdy dostaje taką bieliznę dla siebie, bo to musi być pod tą kamizelkę, prawda?
Tak.
Mokro było?
Także, no tak wiesz, wilgotnie, no bo to ma być to przewodzenie.
Ale nie spociłaś się nawet.
Nie, a miałam?
Nie, to znaczy, że nie.
Słaby trening.
Jest okej.
Nie!
Nie, nieprawda. To wiesz, to ja się dopiero, ja się zaznajomiłam też z tym i tutaj, wiesz, to nie jest takie proste, że Kalina mówi, no to już noga tu, tu, a tutaj musisz spinać te mięśnie.
To znaczy, że dajesz radę, wiesz. Tak. I w trakcie spięcia jest ciężko, bo...
I powiem wam, że jakoś tam miałam jeden taki ten, że nie spiałam mięśni, to mnie normalnie bolało. Tak spiałam gdzieś tu i no to trzeba, ale uważam, że to jest coś rewelacyjnego, no.
Mhm.
No zobaczymy, zobaczę jutro, ja będę mówiła na bieżąco oczywiście, jak ja się czuję, jak to... Zresztą Arkadiusz, ty też, bo za chwilę ty wskakujesz. No.